Witajcie w kolejnym odcinku kanału Okiem Młodych.
Cześć.
Dziś będziemy rozmawiać o...
Szkole. Szkoła to jest chyba najbardziej znienawidzony budynek w życiu nastolatka i nie tylko, ponieważ nie tylko nastolatek się uczy, ale nawet na przykład taki studysta, studysta.
Studysta się uczy też.
Student też się uczy.
Ale nie, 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 czekaj, czekaj, nie, nie aż takim znienawidzonym, bo jednak najlepsze wspomnienia, jakie masz z, z tego okresu gimnazjum, podstawówki, to są związane ze szkołą.
Uczą się też. No niby tak, ale patrz, to nie chodzi o, o szkołę, tylko to chodzi o znajomych, o przypały w szkole, o takie różne rzeczy, ale nie, nie wspominasz dobrze samej szkoły.
Ale jesteś w szkole i wspominasz dobrze szkołę, więc znajomi w szkole odgrywają bardzo ważną rolę i dlatego masz dobre wspomnienia związane z tym budynkiem.
W sumie zależy jeszcze z jaką, bo jeżeli dobrze ci w tej szkole szło, było okej, no to, to masz te wspomnienia, ale jak dostawałeś kibla pięć razy w tym samym roku, no to raczej nie. Szkoła w ogóle ma złe podejście do ludzi, do uczniów, bo w szkole nie możesz myśleć tak jak ty myślisz, tylko tak jak oni chcą, szczególnie na egzaminach. E, przychodzi mi na myśl taki eksperyment, który kiedyś e, zrobiono. Dano e, wiersze e, autorom tych wierszy i oni mieli zinterpretować ten wiersz i pozaliczali na czterdzieści procent. I jeżeli taki autor nie wie, o czym praktycznie pisze, to jak taki uczeń ma wiedzieć, jak to ma zinterpretować?
Jak zinterpretujesz epitet zielone firanki? Co autor miał na myśli?
Wiosnę.
Myślisz, że wiosnę? A może zimę?
Al-
Może to była taka metafora? Zielone chodzi o białe.
Albo to było takie... <laughs> Albo to było takie, wiesz, takie poz- e, zielone kojarzy się zawsze z pozytywnymi emocjami. To może chodziło właśnie o to, że e, był bardzo dobrze nastawiony do życia. W szkole w ogóle uczymy się rzeczy, które nam się w życiu nie przydadzą. Dajmy przykład taka biologia.
Biologia.
Kiedy znasz budowę całej komórki zwierzęcej, a nie wiesz, jaką tabletkę wziąć, kiedy boli cię głowa.
Ale też inny przykład, historia. Po co nam dokładne daty, kiedy który król zarządził taką uchwałę i taką, no.
To jest w sumie niepotrzebne te daty, ale z drugiej strony historia ma w sobie to pozytywnego, że patrząc na historię możesz wyciągać wnioski, żeby takich błędów nie popełniać na przykład.
Tak. Tak, historia jest potrzebnym przedmiotem, a ja nie rozumiem, dlaczego my musimy się uczyć jej tak dokładnie. No, te wszystkie daty, no jednak to nie przyda nam się. Rzeczy, na przykład tak z drugą wojną światową związane, jak to wybuchło, musimy znać, żeby to się nie powtórzyło tak mocno.
Matematyka to jest po prostu...
Oczywiście matma jest potrzebna, ale tylko podstawowa algebra, jednak żyjemy w czasach, gdzie mamy kalkulatory wszędzie, w telefonach, niektórzy mają nawet w zegarkach, no to sorry, po co nam to wszystko?
Ale najgorsze jest to, że mamy teraz matematykę na maturze. Po co to komu? Jeżeli będziesz uczył się, e, powiedzmy, humana, będziesz szedł na nauczyciela historii albo czegokolwiek takiego.
Humany.
Musisz znać e, teorię mnogości i inne takie rzeczy, które ci w życiu nie będą potrzebne.
Chcesz się dostać na filologię angielską, ale nie zdasz matury, bo matmę oblałeś.
<laughs> To jest ten ból. No, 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 no po co ci to?
Po co nam to? Po co nam to? Oczywiście matma w jakimś stopniu jest potrzebna, no ale nie w takim.
Ale podstawowe. Tak samo już powinieneś sobie wybierać w gimnazjum nawet, co będzie, w jakim kierunku, chociaż
Tak już mniej więcej odrzucić niektóre przedmioty, które tak ci się nie przydadzą.
chociaż w sumie to nie, bo wtedy jesteś dzieciakiem, gimbusem i tak dalej i e, musisz zadecydować o swojej przyszłości, to jest złe. Ale w liceum
Jednak też mnie zastanawia sens egzaminu gimnazjalnego. Okej, okay, powinniśmy jakoś sprawdzić wiedzę gimnazjalisty przed wyjściem z tej szkoły, ale nie sprawdza, nie zadając zadania A, B, C, D. No kurde, ktoś, kto się uczy systematycznie przez trzy lata, źle, strz- źle strzeli. E, w kilku, w kilku zda- zadaniach się pomyli, a jakiś idiota, który olewał szkołę przez całe trzy lata, strzela sobie dobry wynik w jednym z przedmiotów. E, czy system szkolnictwa w naszym, w naszym kraju nie jest zepsuty? Bardzo, bardzo.
powinniśmy to zmienić. I tym pozytywnym albo pesymistycznym akcentem kończymy ten odcinek, żegnamy się z wami.
A nie ma jak.
Na razie, cześć, pa pa.
I znowu trójka. Cześć.